Dzisiaj zabrałem cię na grę w kręgle. Więc ja zaczynam.
O, fajnie.
Kurwa, co jest?
Ha.
Oho! Dobra, Maciek, słuchaj, pierdolę, chodź. Będziemy jednak łowić duchy. A i byś się przywitał.
Chodzi. Jęga, witam.
No, jęka. Słuchaj, właśnie chciałem powiedzieć, że leciał, właśnie zrobiliśmy cosplay jednego wieżowca w Ameryce. I bardzo fajnie, więc no.
Hehe.
E, profesjonalista, zaczynamy, start. Och, no hejka Maciek.
Eee.
Pojechaliśmy w końcu do... do... <laughs> Dobra. Dobra, druga próba, bo ogólnie my z Maćkiem jesteśmy bardzo niepełnosprytni, więc zapomnieliśmy wziąć wszystko, co... No, się... było nam bardzo by przydatne. Więc no, jako osoby, które mamy prawie razem dwieście godzin, jesteśmy bardzo profesjonalni. I dlatego gramy na takim poziomie. Dobra, bierzemy kamerę do...
Chyba u góry, u góry chyba.
No, no. Dobra, chłopie, ja biorę mój sprzęcik w pierdolu.
Tam to padał.
Kluce bier... Dobrze, że są kluce blisko, nie? Kurwa, zawsze jak debile zapomna... zapomnieliśmy. Dobra, chodź. Zrobimy mu kolendę. Za zaśpiewamy mu kolendę, chodź. Kurwa, długo będziesz się przygotowywał.
Chwila.
O, chwila, chwila. Patrzcie, no. O. Kurwa, już wziąłem aparat, ale dobra. Dzień dobry, przyszliśmy zaśpiewać kolendę. Maciek zaśpiewa jakąś kolendę, ty jesteś dobry w tym.
Artur, przyszykuj.
Czekaj, czekaj, czekaj chwilę. O, dobra, no chodź. Podgłośniłem cię w, w tym, w O B S-ie, żebyś był głośniej. <clears throat> No, więc chodź. Tutaj nie ma nikogo. Dobra, dobra, co? Sprawdźmy tutaj. O, ej, Ma Maciek.
O, kołysanka.
Ej, dzisiaj ty nie powinieneś w pralce utknąć. Maciek.
Kołysanka jest.
No i chuj z kołysanką, w pralce masz utknąć dzisiaj.
Możemy już ducha przywołać.
Tak. U, Maciek, a to ty. Dobra, Maciek, zaśpiewajmy kolendę. Ja gram na... O. Ja gram na pianinie. A ty śpiewasz. Śpiewaj.
Eee, po, przybieżeli do Betlejem pasterze. Okej.
No, też tak myślę, zajebista kolenda. Dobra, włączmy korki, bo... Ej, wyobraź sobie. Pow, jesteś duchem, nie? Przychodzi do ciebie dwóch debili, zaczynają grać ci na pianinie i śpiewać kolendy. No, powiem tyle. <clears throat> Zajebiste życie ducha. O, włączmy mu jeszcze korki. O. Najebmy mu rachunek jak największy. Ale warsztat, chłopie, a to.
Uważaj, bo się wkurzy.
Ut! O, nieważne. No.
Chodź, pokażę ci coś.
Co mi pokazać?
Coś dla ciebie. Nie to.
Kołysankę?
Chodź.
No, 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 no.
To. To.
Co to jest? O, chcesz wyjść za mnie? A nie, bo to, aha, to. I co, to działa?
No weź to.
Debilu!
Co? O kurwa! Co jest? Nie żyję, ja pierdolę. Co ten debil mnie nie ostrzegł? Kurwa! Skąd miałem wiedzieć, że han? No i chuj! Pieniądze, w... wypłata w pizdu posła, kurwa. No i po zarobkach, no i chuj. Skąd nie? Jaki kurwa nieśmieszny prank. <laughs> Dobra. E.
Demon jest.
Demon? O, dobra. E, halo, gdzie jest demon? Ty kurwa, ej, demon zniknął. Aha, jest tu, dobra, jestem ślepy. Dobra, jedź po prostu. Kurwa, co? Co to za kołysanka śmierci, no? Chciałem muzyczkę posłuchać i wpierdol dostałem. Widzicie ten cały arsenał? Ten arsenał poszedł w pizdu do wywalenia. Kurwa mać. Dobra, Maciek po prostu będzie winny mi pieniądze. Ja no. Maciek, powiedz, co tu się właśnie odjebało? Maciek? Ej, Maciek, odezwij się.
Aha.
Powiedz, co tu się właśnie odjebało?
Słuchałem.
Dobra, powiedz, co się odjebało właśnie z...
No to była kołysanka.
No.
Wziąłem kołysankę i ją zagrałeś, ja zdążyłem wybiec z domu, a ty umarłeś.
Aha, czyli kołysanka włącza ducha, tak?
No.
A w ogóle co to był za duch?
Znaczy ty długo na niej tak...
Bo zapomniałem.
Nie pamiętam.
Chyba Banshee mi się zdaje, nie. Czyli skrócie?
Nie, to nie był wąż.
Nie? A, czyli skrócie jak będę widział kołysankę, nie włącza niej, bo wpierdol.
No nie.
Co?
No nie.
Nie? No czemu dostałem wpierdol?
No nie włączaj.
<clears throat> A, nie włącza niej. Mhm. Czyli kołysanka ogólnie włącza taki tryb męskości u tego ducha i przychodzi i mi daje wpierdol.
<laughs> Tak.
A, no to prawilnie, no zajebiście, nie? Kurwa. Przyszedł wiem... Nie no. Ej, zobacz, na pianinie grałem, to mu kurwa nie przeszkadzało. Włączyłem kołysankę, od razu przyszedł wpierdolić.
Może nie lubi.
No może nie lubi, no. Ty kurwo, co mi światło gasisz? Wyjebać ci duchu? A nie, korki zgasił. Możesz się nie bawić korkami?
Co?
Możesz się nie bawić korkami?
Tak.
<clears throat> Okej. To ty grasz na pianinie? Ducha szukaj, a nie.
Mm.
Zara mi chłop wyjebie pewnie Nelsona. Nie wiem, na chuj te szafy potwierdza. Ej, właśnie, aha, ej, tym większy poziom trudności, tym bardziej szafy są za zatkane, nie?
Brawo!
Mm, kurwa, ale jestem mądry. <clears throat> No to zajebiście. Hmm. Drzwi otwarte. Nie no. Kurwa, dzięki mi z... powiedziałeś, no weź se kołysankę, nie? Mogłeś powiedzieć, że jeśli coś z... Mogłeś powiedzieć, jeden niewłaściwy ruch i mam wpierdol.
Ach. Myślałem, że o tym wiesz.
Dzięki, Maciek, że mnie ostrzegłeś. Co?
Myślałem, że o tym wiesz.
No właśnie nie, kiedy tą kołysankę dodano?
No już dawno.
To ja ją pierwszy raz widziałem chyba.
Bo to różne obiekty mogą się zrespić.
A, to czyli może się zrespić w pierdol lub co jeszcze?
No nie, mogą się zrespić na przykład karty.
Karty? To możemy kurwa w pasjansa grać?
<laughs> Nie, takie karty jak wylosujesz na przykład śmierć, to od razu umrzesz, możesz wylosować hunta, możesz wylosować, że ci psycha pójdzie do jakoś do góry, psycha ci spadnie do zera.
No. A, czyli w skrócie gra z karty i nieważne, nieważne co wybierzesz, to da ci jakiś wpierdol, mniejszy lub większy. Ej, chodź, bo on chyba w piwnicy jest.
Nie.
Ej, chodź do piwnicy.
No wiem ile.
A pytanie, a może ci dać jakiś plus?
Co?
Czy karty mogą ci dać jakiś plus?
Tak.
Aha, chodź tu, e.
Mogą ci zwiększyć, już tylko patrzę, szukam jakichś itemów.
No, ty już mi kurwa nic nie dawaj, nie? Chodź.
Piwnicy.
<clears throat> No, w piwnicy jest cwel jebany chyba.
Komu sapie? YouTube.
Czemu sapiesz?
Jaki homo sapiens?
Nie wiem, marudzisz coś. <clears throat> Hmm, nie ma go.
Okej.
E, co to jest za pentagram?
O! Chcesz go odpalić?
A dostanę w pierdol?
Eee, połowicznie.
E, czyli co się stanie?
Idę po zapalniczkę.
Powiedz mi, co się stanie jak... Albo dobra, w skrócie będzie niespodzianka. Ale pytanie, mogę dostać duży wpierdol czy mały wpierdol?
Średni.
Dobra, czekaj, czekaj. W skali od jeden do dziesięciu, jaki to jest wpierdol?
Pięć.
Taki, czekaj, dobra, jest inne, inne pytanie. Taki typowy Sebix mi zrobi większy wpierdol, czy ten duch?
Eee, Sebix może cię zdewastować, ale po prostu możesz stracić jedynki.
Krąg przywołania, czyli możemy ducha przywołać. Tak się to nazywa.
No, w tym duchu, znaczy no, jedynki możesz stracić.
W tym duchu. Co możemy stracić? Dziewictwo?
<laughs> Jedynki.
Co to pika?
No ale duch.
Gdzie?
Włącz alarm.
Do auta próbuję się wkraść.
<laughs> Do auta! Ty.
Nie kradnij. Nie kradnij.
<laughs> O, tu jest faktycznie.
Tutaj jest.
Ej, pytanie, jak go przywołamy, skąd przyjdzie wpierdol?
Krucyfiks.
Z tego, z pentagramu, czy...
Tak, mroźne temperatury. Chodź, wyjdźmy ten.
Dobra, to co, robi...
Pentagramu.
Robimy rytuał satanistyczny?
<laughs> Już sekunda.
Mroźna temperatura, tak?
Są, są mroźne, no.
Mówisz, mrozi? No dobra. <clears throat> No to kurde, a masz zapalniczkę. Czyli z tego...
Ja wezmę kadzidło.
Czyli wyjdzie z tego krągu w pierdolu, tak? Po co kadzidło? Co daje kadzidło?
Weź zapalniczkę. Ja wezmę kadzidło, żeby uciekł.
<clears throat> A, bo stras... A to może krucyfiksa weźmiemy, czy wziąłeś?
No, ja wyrzucę. Wziąłem tam, położyłem.
Zapalniczkę i coś jeszcze wziąć? Ej.
A...
Tylko zapalniczkę, tak? Ej.
No i aparat. Masz aparat?
I aparat, no, no, no.
Aha.
A skrócie, jak to włączymy, musimy szybko spierdalać? M F.
Robisz zdjęcie i uciekasz. A ile F F?
A zapozuję ładnie? Nie wiem, zrobię jakąś sexy pozę.
Zacznij tańczyć.
Aha. <clears throat> Dobra, to chodź. Robimy rytuał. Czyli z tego krągu w pierdolu wyjdzie, tak?
Aha.
<clears throat> Ej, a gdzie my spierdolimy?
No ja rzucę kadzidło i pobiegniemy na drugie piętro.
Dobra. Ma Maciek to się kameruje, dawaj, włączaj satana. <laughs> Maciek.
A, czekaj. To ja mam włączać?
No, na co, ja mam włączać?
Ale ja mam kadzidło.
A ja nie mam godności.
Ja od razu rzucę. A ja od razu rzucę kadzidło.
A ja mam aparat, tak?
A ja od razu rzucę kadzidło.
Dobra. Jak to się odpala?
F. Jak Felicjan. Jeden. Dwa. Powiedz kiedy. Ostatnia. Ostatnia.
O.
Dawaj. Adolf. I butle.
Spierdalamy. Ej, skończył się? Nie. Maciek ma przemyślany plan, nie mamy gdzie się schować. O, o, nie! Gwałci! Kurwa! Co się kurwa śmieje z grubasie jebane. Oby ci rybki w akwarium nie tunęły. Wypuść mnie.
Uuu.
Pierdolę, teraz on rzeczy kurwa funduje. <laughs> Ja się zbyt straciłem.
Zrobiłem wszystkie zdjęcia, to nie.
Elo.
Kurwa, my to jesteśmy mega niepełnosprytni. <laughs> Jest kurwa alarm w samochodzie włączony.
<laughs> Nie, to był Banshee, bo na mnie się nie uwziął.
A, Banshee, no, zajebiście.
Ale to nie mógł być Banshee.
Nie, Banshee nie może być, no.
Szybki był. Revenant.
Uff, Revenant. Ja mówię, że to demon, bo mi chciał wpierdolić mega szybko. Chociaż w sumie, ty, demon jest agresywny, nie? Zro... Nie wiem, ja pierdolę to.
Revenant, przecież to demon prędkości szos był.
No. pięć złotych. A ja zaznaczyłem demona, bo mi wpierdolił. Maciek, ja to pierdolę. Teraz ty kurwa fundujesz <laughs> rzeczy. Ja to pierdolę, rozumiesz? Ty to fundujesz, nie?
Dobra. A za pierwszym?
No, Maciek, co mi znowu za wpierdol pokażesz? Maciek.
Nie wiem, idę coś znaleźć.
Kurwa, godność straciłem przez ciebie. I wpierdol i dziewictwo.
A. <laughs>
Aż tak źle było? Nie, no nie mogło być aż tak źle.
No, chłopie. Pokazał mi krainę swoją.
A mnie prawie dogonił, ja szedłem drugi, bo musiałem kadzidło wyrzucić.
Co tak kurwa błyskło? A, burza. No, nieważne. No dobra. Elektryka prąd nie tyka, jak tyknie, elektryk kwiknie, zdan kwiknie.
Znaczy...
Spokojnie. Chcia chciałem go wkurwić.
Głupi jest.
Chociaż w sumie może go nie będę irytował. Dobra, czekaj, chodź zobaczmy, czy jest jeszcze raz ten pentagram. Na szczęście Maciek, teraz ty nas fundujesz, więc mogę umrzeć. No, na szczęście nie ma pentagramu. O, Maciek, Maciek.
Hmm, ciekawe co będzie.
A to zawsze musi się zrespić ta jedna z tych trzech rzeczy, czy jak to jest?
Tam na początku taki mówi takim głosem.
Co się zrespi?
No, no w tym domu no, nam się cały czas respi jakiś.
Aha, a mów przez radio, albo no, jak jesteś daleko.
Dobrze.
Czyli zawsze się musi zrespić jedna z tych trzech rzeczy, tak?
Te.
O, Safa. Hmm. Coś tam zagrałeś?
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz.
No, zaraz zobaczę, jak przyjdzie zatańczyć z tobą. To jeszcze będzie skwicał z podniecenia. A kurwa, jebany piorun mnie straszy.
<laughs> Mów radio.
A, no, sorry. Y, zaraz zobaczysz, jak zatańczę z tobą. Ej, kość znalazłem. Pyk, zdjęcie na komisariat.
Zrób fotę. <laughs>
Dobra, włączę mu światło, bo tak nie mój dom. On będzie za rachunki płacił. Nie no, ja czuję z jego bra...
O!
Czekaj, are you gay? Ej, nie, musiałbym przez T. Are you gay?
Światła nie ma.
No i chuj, prąd się skończy.
Korki by się odpalił.
Co mam odpalić?
Korki by się odpalił, a nie.
Słuchaj, jestem na samej górze, no to idź. No kurwa, nie no, ty jesteś niepełnosprytny. Tam, gdzie jest samochód. Dobra, pytanie, gdzie jest ten niepełnosprawny duch?
Tu.
Tutaj?
Nie.
No co, co mówisz za tu?
Nie wiem. Kibel. Idę na górę.
Kibel. No przeszukałem całą górę, górę z F F-em. M F-em. Mm. Ale czarne lustro, co jest? Ty, Cfel zgasił światło, albo to ty. Jak wyglądają te karty?
Team of the week.
Jak, jakoś złowrogo?
No nie, normalne karty.
Mhm.
Takie do pokera.
A one w jakichś konkretnych miejscach występują, czy losowo? Czy na przykład mogą być w kiblu?
Losowo.
Oj, chyba spotkałem kartę.
Losowo.
I jego ambicje. Hmm.
On ci zaraz pokaże jego ambicje.
Aha, już nie chcę zobaczyć, nie chcę widzieć jego ambicji. A w safie? Nie, safa zamknięta. To jest.
Kiblu.
Kurde, coś tak ścina. Ja się boję, że tak zaraz mi śnie, że wpier... typ wpierdol... Ej, otwar coś.
O! Coś o...
No. Może się dener... Kurwa. Pokoi mnie ta gra.
Bąka żeś pierdol. Ja wiem, gdzie otworzył, chodź. Mam go.
Czekaj, ryję mu w safach.
Mam go.
Masz go?
Tu. Mignął tu światłami. Are you there?
Mm, are you gay? Możesz go nie wkurwiać. No, spuści mu wodę w kiblu. A ty myślisz, że woda jest za darmo?
Tak. Tutaj jednak jest. Minus pięć. Minus pięć stopni.
Zdecyduj się.
To jest dziecko.
Dziecko, satan. Ej, znowu jakieś drzwi otwarł.
Satanistyczny kidos.
Aaaa! No kurwa, znowu mnie zabił, pierdolne, ty chuj. Odinstaluję to. Ja pierdolę, moje serce nie wytrzymia. Kurwa. Idę na emeryturę, ja to pierdolę.
Eee, demon.
Twój stary demon, kurwa.
Przyszedł, wyjebał mi znienacka. Co to ma być, kurwa? Nie no, ja pierdolę, moje serce.
Jakiś...
Wyjebało, tu jest, nie.
Oni.
Idę na emeryturę, pierdolę to. O kurwa, moje życie. To, no, chuja demon.
<laughs>
Dobra, e, po prostu Maciek, chodź podsumujemy to, po prostu jesteś niepełnosprytny umysłowo. I...
Czemu ja?
<laughs> Nie wiem, ktoś musi być winny. Idę na emeryturę, pierdolę to. Nie no. <laughs>